Witam, dzisiaj naprawiamy wiertarkę na korbkę ze Związku Radzieckiego. Kurde. Tylko se telefon ustawię. Oż cholera, wiem, że jakość jest okropna. Ale jak to człowiek robi na klimatyzatorze, to czego się sp- jak człowiek trzyma telefon na klimatyzatorze, to czego się spodziewać? No. To zaczniemy od okręc- odkręcenia śrubki. Na razie tutaj, o, chwilę. Mam takie koło zębate. Z jednej strony wygląda tak, a z drugiej tak. Tutaj było już próba łatenia tego klejem na gorąco. E, więc to była część pierwsza. Widzimy się w części drugiej.